Dzień dobry, dzień dobry. Niedziela 27 marca. A co tu będzie dzisiaj robione? Postanowiłem jakoś niedzielę spędzić kreatywnie w ogrodzie. Jak myślicie, co to będzie? A już tytuł wam wszystko powiedział. Robimy domek ul dla pszczółek murarek. Już tutaj sobie przygotowałem deski, rozbiórki, taki plaster dębowy, z którego miał być zrobiony stolik, ale z tego względu, że pękł podczas suszenia dosyć mocno. O, już pierwszy pomocnik się zgłosił. <clears throat> Wykorzystamy to jako domek dla pszczółek, tak?
Oj.
Robimy domek dla pszczółek. Już tutaj kilka próbnych odwiertów zrobione.
Tata.
Stara wkrętara Makita już swoje przerobiła.
Wujek. Dom, wujek. Dom, wujek.
Dom dla kogo? Pszczółek.
Tak.
Powiedz pszczółek.
Wujek.
Pujek, tak. Robimy dom dla pujek. Stare wkręty, sekator, będziemy sekatorem ciąć miskanta na rureczki. No i może przyda się piłka. <clears throat> Domek docelowo gdzieś postawimy przy ścianie szopki, gdzieś za tymi budlejami. A tutaj jeszcze mam taki domek, no kupny, gotowy. Tutaj mamy kokony murarek. Przysłał mi je kolega Łukasz Kozica w
Tata, osiu.
takim
Osiu.
pojemniku po pokarmie dla rybek. Już pszczółki niedługo zaczynają się budzić. Będą się zaczynały budzić. Około 300 kokonów. I trzeba zrobić dla nich domek. Będą miały tutaj sucho, bo tutaj jest taki daszek, okapnik. Tutaj to w ogóle jest bardzo sucho zawsze. To jest strona wschodnia.
Mamy godzinę. Która to jest godzina? 11:33. I zaczynamy robić domek. Kuba, ale nie w tym będziemy kręcić, tylko tu. Tu, gdzie robiłem dziurki. Możesz wiercić już. Mhm. Wiertło 10 mm.
Tniemy.
Kuba, w którą ty stronę kręcisz? W złą stronę, gościu. Chyba. No, na wykręcanie dałeś, a to ma w tą stronę chodzić, widzisz? Tak jak będziesz kręcił, to nie wywiercisz dziurki. Widzisz, jak jest wiertło? Musi chodzić w tą stronę. A ty dałeś tak, w drugą. Tu musi być wciśnięte. No. I teraz mocno dociskaj. I robimy. Jedziemy z koksem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kuba wierci otwory. Trochę ciężko mu to idzie. I do góry. I do góry. Czekaj. Czekaj, synku, może to wiertło jest tępe. Może piórem by było lepiej. Nie, wiertło jest ostre. Twarde drewno po prostu. Wiesz co, może ja będę wiercił, a ty tnij te miskanty.
No ciężko.
Ciężko? Nie, ciężka praca. Ulica trzeba całym ciałem.
Gdzie Antek?
Tam.
A po co te dziury?
No.
Ja już, ja tu.
Po co są te dziurki? Żeby tu mieszkała pszczółka. To są domki takie, pokoiki robimy dla pszczółek. Pszczółek mamy 300. A ile mamy dziurek? Chyba mało.
10.
No to jedziesz. <laughs>
300 mam zrobić? Oj.
Co?
O, myślałam, że się wyczerpało. Tak wolno.
<clears throat>
No. No. Tata.
Co?
On chyba jest wyczerpany już.
Wyczerpało się?
Chyba.
No to trzeba naładować. Ja tnę to takie na kawałki mniej więcej 10 cm. Może wystarczy. 10, 15, coś takiego. To nie idzie już?
Tylko wykończyło.
<clears throat> No to trzeba naładować. W piwnicy jest ładowarka. Przynieś tam na stole. Przyniesiesz?
No.
Skocz po ładowarkę. Tam też druga bateria powinna być. Jezus, Antek! Przymiarki, przymiareczki. Jak to ogarnąć? Jak ten domek zrobić? Myślałem zrobić coś takiego. Krzywy daszek może być. To nie ma jakoś <clears throat> za ładnie wyglądać. Po prostu ma działać. Tak. Jak to wygląda z daleka? Takie coś by było? <laughs> No mogłoby być. I tak skręcimy. Dobra. Skręcamy. Czysta improwizacja. O. Usztywniamy konstrukcję. Tutaj mi coś krzywo wyszło. Trzeba to poprawić. Jakoś w ten sposób. O. Tak by było. Na razie. No. I daszek. Też jakbym to przyciął. A niech będzie tak. A co? Nie zaszkodzi. Oho. Urok Makity.
Jeszcze jeden wkręcik. I jeszcze jeden. Za małe wkręty mam. Za krótkie. O. Wszystko z odzysku. Tak by to było? Chyba by było. Ustawimy. Zobaczymy. I tak by się to prezentowało. Mniej więcej. Jeszcze to muszę powzmacniać, bo dosyć się chybocze. No i co? Powiercić jeszcze trzeba do końca te dziury, otwory. Napchać jakiś słomy, szyszek, rurek. Wszystkiego, gdzie będą mogły się schować owady. Mam dostępnych trochę szyszek z mojego świerku i też je wepchamy. Jakoś. Tak. O.
Oj. Jaka?
No. Jeszcze troszkę.
Dobra, jeszcze kilka szyszek znalazłem, ale są zamknięte, suszą się na słoneczku, więc teraz powciskam troszkę tych słomek. Zamknięte, ale niektóre są pootwierane. Pszczółka sobie poradzi chyba.
Jest!
Aha. Jak nie wejdą w słomki, to wejdą pomiędzy słomki. Niektóre tutaj są pozaślepiane, te miskanty. Grubsze by się przydały, ale grubsze to zmieliłem. Takie coś mi tylko zostało. Mamy jeszcze dużo takich łusek po złodyg. To powinno być dobre. No, niektóre są za długie, to nic, pszczółka sobie poradzi. Przynajmniej powinna sobie poradzić. W każdej chwili mogę to jeszcze poskracać. Dzieci, operatorzy kamery. Kuba i Antek. Powiedzcie hejo.
Hejo!
Antoś, hejo.
Hejo! O, no <laughs> nie hejo.
Nie hejo, to chodź tu do taty. Chodź tu do taty. No i teraz tam popatrz. I powiedz hejo.
Hejo.
Co jesz? Co tu masz w pudełeczku? Jabłko.
Hejo! <laughs> Hejo. No i hejo.
Później będzie cię widać. Tata ci pokaże. Będziesz w telewizorze. W telewizji będziesz. Dobra, idziemy jeszcze narobić słomeczek. O. Idziemy, chodź. Właśnie co do miskantu, to zauważyłem właśnie, że lepszą opcją są te, tak jak mówiłem, te łuski na tej łodydze, które bardzo łatwo się ściąga, niż same łodygi, które w większości przypadków są pełne w środku. Natomiast jak to pościągamy, o, to mamy nawet fajne, zgrabne rureczki.
Słuchajcie, tak by to wyglądało na tą chwilę. Kończymy filmik, bo zanim ja to skończę, to noc nas zastanie. Więc tak, na dole tutaj takiego pustaka Maxa porozbijałem, powciskałem. Też jest dużo dziur. Tutaj klocki sosnowe na samym dole. No i jestem w trakcie wiercenia otworów. Dużo czasu to zajmie. Tutaj mam powciskane szyszki świerkowe. Tutaj pocięty miskant, łodygi. Tutaj te osłonki z tego miskantu lepiej się prezentują, lepiej chyba będą spełniały swoją funkcję. Tutaj jeszcze szyszki. Tu jeszcze jeden stary dębowy plaster. Jeszcze właśnie tą przestrzeń muszę czymś uzupełnić. Piszcie mi w komentarzach, co byście tutaj dali. A jeszcze na jednym z kanałów, zapomniałem nazwy kanału, taka pani prowadzi w okularach. Też pokazywała domek dla murarek i dobrze wspomniała, żeby dać taką drobną siatkę, żeby tych larw nie wydziubały ptaki ani myszy. Zapomniałem, kurczę, jak ten kanał tej pani się nazywa. Jeśli mnie pani ogląda, to pozdrawiam serdecznie.
No i tak by się to prezentowało. Dzieci na początku miały zapał, a później zapał minął, bo jednak ciężko w takim dębowym klocku wiercić otwory. Tutaj mam te murareczki. Dzieci się coś tam kłócą. Tu są murareczki. Zaraz je tutaj do jakiegoś pojemniczka kartonowego tam wysypię, postawię, żeby one mogły sobie wyjść, żeby mogły się obudzić i powinny pozajmować te
To ja mam jedna. To ja mam.
szczelinki i stworzyć swoje własne gniazdka. Tutaj będą miały na czym żerować, bo tutaj te budleje jak zakwitną, to będzie dużo tego. Naokoło też sąsiedzi mają pełno ogródków, pełno roślin kwitnących, także pomogą nam te pszczółki w zapylaniu. No to co, to by było na tyle. Dzięki i na razie, cześć.